Top 10, czyli 10 ciekawostek o gminie Kaczory. Jaką tajemnicę kryje jezioro Kopcze? Co Rzadkowo ma wspólnego z lotnictwem i skąd pochodzi nazwa Kaczory? Gotowi na odkrywanie? No to zaczynamy. Według legendy właściciele pobliskiego Morzewa przyjeżdżali tutaj biesiadować i polować na kaczki. To właśnie od ptactwa wzięła się nazwa wsi, a obecnie już miasta. Pierwsze wzmianki o kaczorach pochodzą z 1513 roku. Gmina Kaczory oferuje malownicze trasy przez pola, lasy i doliny Noteci. Ścieżki rowerowe są połączone tak, by pokazać walory przyrodnicze i historyczne regionu. Daje to możliwość podziwiania pięknych krajobrazów i zwiedzania ciekawych miejsc. Kapral Konieczka to pierwszy żołnierz Wojska Polskiego, który zginął podczas II wojny światowej. Poległ 1 września 1939 roku w obronie Urzędu Celnego w Jeziorkach około godziny 1:40. Jego grób znajduje się w Śmiłowie. Na terenie gminy Kaczory występuje aż 11 jezior. Wapieńskie, Kopcze, Kleszczynek, Bobrowe, Czarne, Proboszczowskie, Jeziorki, Brodna, Jasieńskie, Śmiłowskie oraz Czarne. Znajdujemy się przy jeziorze Kopcze. To właśnie tutaj dochodzi do ciekawego zjawiska. Co kilkanaście lat z tego jeziora wypływa rzeka okresowa, która potrafi dojść aż do rzeki Gwdy. Ostatnie takie zjawisko miało miejsce w 2001 roku. W 2018 roku, zimową porą, gdy rzeka znów się uaktywniła, doszło do ciekawego zjawiska tak zwanego lewitującego lodu. Inną ciekawostką jest to, że na grobli przy jeziorze Kopcze znajduje się punkt, z którego widok przypomina morskie oko. W Rzadkowie istnieją tajemnicze podziemne przejścia, które mają łączyć pałac z obszarem nad jeziorem Kopcze, gdzie w XIX wieku znajdował się folwark. Dostęp do nich jest jednak niemożliwy, ponieważ są zasypane gruzem i niebezpieczne dla osób zwiedzających. Mimo to te tunele pozostają jednym z najbardziej zagadkowych miejsc na terenie gminy. 3 km od Rzadkowa, na skraju Doliny Noteci, wznosi się Rzadkowska Góra, która ma 187 metrów nad poziomem morza. To tutaj w 1936 roku założono szkołę szybowcową. Łącznie stąd wykonano ponad 1200 startów. Szybowce wyprowadzono w roku 1952. Obecnie na tak zwanym szybowisku znajduje się Dom Pomocy Społecznej. W gminie znajduje się rezerwat Torfowisko Kaczory o powierzchni 32 hektarów. Chroni on dwa torfowiska przejściowe bogate w roślinność torfową i bagienną. Najcenniejszym gatunkiem jest wierzba borówkolistna, objęta ścisłą ochroną. W rezerwacie rosną także rosiczka okrągłolistna, bobrek trójlistkowy oraz liczne mszaki, m.in. mochiwiak błotny, drabik drzewkowaty, gajnik lśniący, płonnik pospolity i 14 gatunków torfowców.
W gminie Kaczory znajduje się obszar Doliny Noteci, który jest bardzo bogaty przyrodniczo. Występują tu liczne tereny podmokłe oraz różnorodny ekosystem, który stanowi siedlisko wielu gatunków ptaków i zwierząt. Wzgórza Morzewskie to malowniczy obszar stanowiący jedną z ciekawszych atrakcji przyrodniczych regionu. Charakteryzuje się pagórkowatym terenem, który powstał w wyniku działalności lodowca. Najwyższy punkt Gór Morzewskich to Czubatka o wysokości 141 metrów nad poziomem morza. Podczas II wojny światowej doszło tutaj do masowej zbrodni, kiedy to funkcjonariusze Gestapo zabili ponad 40 osób. To wyjątkowy obiekt hydrologiczny, który stanowi funkcję badawczą i ekologiczną. Wykorzystywany jest do monitorowania jakości wód i procesów związanych z gospodarką wodną. A poza tym, jak sami widzicie, jest tutaj naprawdę przepięknie. Ptaszki, cisza, spokój. Czego chcieć więcej? No, oglądać mnie w kolejnych programach Top 10. Dziękuję, że byliście z nami. Tym miłym akcentem przyrodniczym kończymy wizytę w gminie Kaczory. Do zobaczenia.